Za wyrzucenie elektrośmieci, na przykład do śmietnika, grozi kara grzywny do pięciu tysięcy złotych. Co zatem z nimi robić? Mieszkańcy nie będą już mieć żadnych problemów z pozbyciem się z domów zepsutych lodówek, pralek czy starych telewizorów. I to bezpłatnie. Kielce przystąpiły do programu pod nazwą Moje miasto bez elektrośmieci. Realizuje go w kilkudziesięciu miastach w Polsce organizacja odzysku sprzętu elektrycznego i elektronicznego ElektroEko.
Przepisy mówią o tym, że na głowę każdego statystycznego mieszkańca powinno się zebrać nie mniej niż cztery kilogramy. Czyli w przypadku Kielc to jest nie mniej niż osiemset ton rocznie. No prawdopodobnie zbiera się sporo mniej, ale po to y, przedstawiamy tę naszą ofertę, żeby ilość tego sprzętu z roku na rok wzrastała, tym bardziej, że te cele ustawowe również wzrosną.
Kielce nie będą ponosić żadnych kosztów związanych z prowadzeniem programu Moje miasto bez elektrośmieci. System zbierania i przetwarzania zużytego sprzętu sfinansuje organizacja ElektroEko. Od marca, jeżeli zechcemy pozbyć się elektrycznych bądź elektronicznych odpadów wielkogabarytowych, wystarczy zgłosić to na ogólnopolski numer infolinii lub wypełnić formularz kontaktowy w internecie.
Szczęśliwie doczekaliśmy czasów, że również i w Polsce mogą być wystawki. Przez lata takiego niedostatku i takiej wrodzonej gospodarności żeśmy eksploatowali różne sprzęty aż jej do śmierci technicznej. Więc jest to okazja dla takich sytuacji, żeby w sposób legalny i bezpieczny dla środowiska pozbyć się tych sprzętów A G D, sprzętów tak zwanych elektrośmieci, już nieprzydatnych.
Po duży zużyty sprzęt przyjeżdżać będą po umówieniu terminu specjalnie oznakowane samochody. Przy okazji do samochodu można też będzie oddać mniejsze elektrośmieci. A to nie wszystko. Jeśli ktoś będzie chciał się pozbyć drobnego, zużytego sprzętu elektrycznego czy elektronicznego, może go sam oddać w Kielcach w trzech punktach. Na parkingach przy Pasażu Świętokrzyskim na osiedlu Ślichowice i przy hipermarkecie Real oraz w Piekoszowie przy ulicy Czarnowskiej pięćdziesiąt sześć w firmie M B Recycling.
Zarówno pojazdy, jak i pracownicy będą oznakowani w sposób szczególny. Te auta są dość charakterystycznie i widoczne dla, dla mieszkańców. Takie miejsca zbierania przy centrach handlowych dodatkowo będą również oznakowane flagami, różnego rodzaju banerami, także będziemy na pewno bardzo widoczni.
Do tej pory duże elektrośmieci można było oddawać bezpłatnie w odrzutowni przy ulicy Magazynowej, ale jeżeli chcieliśmy, aby ktoś po nie przyjechał do domu, trzeba było zapłacić. Czy udogodnienia, jakie niesie program, spowodują, że znikną dzikie wysypiska?
To chodzi o świadomość mieszkańców. Jeżeli mieszkańcy będą rozumieli, że jest to zagrożenie dla środowiska, a z drugiej strony będą mieli możliwość oddania, łatwego oddania do systemu, który organizujemy, no to oczywiście mamy nadzieję, że znikną. Natomiast no to jest kwestia świadomości, nad którą wspólnie pracujemy latami. Mam nadzieję, że z dobrym skutkiem.
Kolejnym ogniwem programu Moje miasto bez elektrośmieci są szkoły. Obecnie w projekt edukacyjny adresowany do uczniów klas trzecich włączyło się czternaście kieleckich podstawówek.
Pozyskany za ich pośrednictwem zużyty sprzęt będzie oddawany do punktów zbierania, a tam szkoły będą otrzymywać kupony, które później mogą wymieniać na nagrody. Sprzęt sportowy, a nawet multimedialny. Placówki te dostaną ponadto materiały dydaktyczne.